Co ludzie nie wiedzą o nastoletnich milionerach? No cóż, czas na sekret, który musicie usłyszeć. Poznajcie Annę, czternastoletnią przedsiębiorczynię, która robi furorę i nabija swoje konto. Jak ona to zrobiła? To proste. Swoją pasję do rękodzieła przekuła w prężnie działający biznes online. Zaczęło się od domowej roboty biżuterii, a teraz sprzedaje swoje projekty na całym świecie. Anna nie trafiła na sukces przez przypadek. Uczyła się marketingu, stworzyła stronę internetową i wykorzystywała media społecznościowe, by dotrzeć do klientów. Jaki jest jej sekret? Wytrwałość i pasja. Każde potknięcie było lekcją, a każda sprzedaż kamieniem milowym. Więc co cię powstrzymuje? Nieważne, czy masz czternaście czy czterdzieści lat, historia Anny pokazuje, że z odrobiną kreatywności i dużą dozą determinacji każdy może spełnić swoje